Witam w piątym odcinku serii Szwedzki Movement. Dziś przyjrzymy się trzem skrzynkom rozmieszczonym na mapie de dust dwa. Pierwsza z nich umieszczona jest na spawnie C T. Można na nią wskoczyć z obu stron i może być przydatna do zaskoczenia terrorystów wbiegających środkiem. Żeby wskoczyć na skrzynię, ustaw się do miejsca, które widzisz na filmie pod kątem czterdziestu pięciu stopni i podskocz, trzymając przyciski W i D oraz kucając w trakcie lotu. Możesz również wskoczyć na nią, ustawiając się równolegle i skacząc wciśniętym klawiszem D. Kolejna skrzynka umieszczona jest na środku mapy i w praktyce jest bardzo przydatna w skracaniu czasu rotacji z dolnej trupy i środka na galerię. Aby na nią wskoczyć, ustaw się prostopadle do lewego kąta skrzyni i skocz prosto. Ostatnia skrzynia to ta ustawiona przed wejściem do trupy od strony terro. Ułatwia ona rotację przez spawn, skracając znacznie drogę do przebycia. Wskakuje się na nią tak samo jak na skrzynię na spawnie C T. Jeśli znasz podobne ciekawostki dotyczące movementu, podziel się nimi w komentarzach. Być może będą one tematem kolejnego odcinka. Tymczasem na dziś to już wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.